Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Im dłużej patrzę na ten wóz, tym bardziej mi się podoba. Jest po prostu przepiękny. No właśnie, zaczynamy drugi odcinek o Mercedesie konkursowym dla marki FILTRON. I na początek kilka zdań, bo pojawiło się naprawdę sporo zamieszania. Samochód należy do marki FILTRON i jest nagrodą z okazji 40-lecia jubileuszu marki. Więc wielkie chapeau bas i w ogóle gratuluję marce FILTRON za to, że podjęła taką decyzję, że wybrała właśnie taki samochód, co jest bardzo odważne. Cieszę się, że ten projekt trafił w nasze ręce, kiedy my go przygotowujemy na ten konkurs, bo można go zobaczyć w nieco szerszym zakresie, a nie został gdzieś schowany do szafy i dopiero pokazany, o, zobaczcie, gdzieś do wygrania jest Mercedes z 82 roku. Dla nas taka 107 z 82 roku w 500 SL w europejskiej wersji w pakiecie AMG byłaby na razie poza zasięgiem finansowym, więc cieszę się, że możemy go pokazać Wam na tym kanale w grupie trochę szerszej niż sama branża motoryzacyjna. Natomiast konkurs skierowany jest do branży motoryzacyjnej, co mam nadzieję, że również dla Was jest absolutnie zrozumiałe. Więc, moi drodzy, część z Was, część z moich widzów to oczywiście również branża motoryzacyjna i mam nadzieję, że ten konkurs Was nie minie i weźmiecie w nim udział, bo naprawdę warto. A ci, którzy nie pochodzą z branży motoryzacyjnej, mam nadzieję, że będą trzymali kciuki za swoich znajomych, aby wygrali tego pięknego Mercedesa 500 SL. A projekt samochodu dla widza, tego ogólnodostępnego dla wszystkich widzów, Corvetta C4, oczywiście wciąż jest aktualny i mam nadzieję, że do końca tego roku rozdamy Corvettę C4. A teraz przechodzimy do pięknego Merca 500 SL w pakiecie AMG.
Także witam wszystkich, klamka zapadła, wjeżdżamy na warsztat, zobaczymy od strony technicznej, jak wygląda auto. Także bierzemy się za robotę. Tu na razie nie będziemy się skupiać na tej części. Zaczniemy od dołu, bo tutaj mniej więcej już widzieliśmy, co będzie trzeba zrobić. Także podnosimy i oglądamy od dołu. Będzie problem, bo jest tak niski, że myślę, że każdy, mimo że ten stary Hoffman jest dość przystosowany do niskich aut, to ten jest wyjątkowo niski. Zawsze jest takie pytanie, jak auto zostało zrobione, jeżeli słyszymy, że jest po jakiejś tam renowacji. Ale tutaj trzeba przyznać, że komuś to wyszło całkiem nieźle.
Widać delikatny wyciek z układu paliwowego. Tak będziemy wymieniać filtry, w tym filtr paliwa. Natomiast już widzę, że wyciek jest prawdopodobnie z samej pompy, czyli z o-ringu, który znajduje się tutaj, gdzie jest pompa zakuwana. Także to będzie kwalifikowało ją do wymiany, ale na szczęście nie ma problemu ani z dostępnością, ani z ceną. Bo wymieniamy też takie rzeczy jak te opaski, które nie powinny się tutaj znaleźć. To nie są w ogóle opaski przystosowane do takich rzeczy. Próbuję zobaczyć, co to są za sprężyny. Czy one są ucięte, czy jakieś wyczynowe po prostu wstawione. Ale na to wygląda, że gumy dwójki, gumy, czyli elementy tutaj podkładki pod sprężyny, które mają w Mercedesie z określonej grubości. Dzięki temu można odrobinę auto podnosić i opuszczać. Na pewno będzie trzeba pouzupełniać te wszystkie zaślepki, których nie ma. Podejrzewam, że też podczas renowacji one były usunięte i się gdzieś tam pokruszyły i jest no przelot. Nie powinno tak być, bo brud jakiś będzie leciał do środka i może to przyspieszyć jakąś tam korozję. Przewody elastyczne hamulcowe nowe, z jednej, z drugiej strony. Tuleje główne, belki w porządku. Dyferencjał suchutki. Było go delikatnie słychać, także na pewno postaramy się wymienić w nim olej albo chociaż zobaczyć, w jakim on stanie jest. Po korku spustowym tak średnio widać, żeby on był wymieniany niedawno. Pójdźmy dalej. Cały oczywiście układ wydechowy nowy z zamiennika. Zaraz wezmę łapkę, posprawdzamy sobie luzy. Najpierw postaram się tak organoleptycznie wszystko ocenić. Układ hamulcowy świeży. Widać tutaj amortyzatory na końcu, jak są pourywane, to jest kawałek odboju, który się wysypuje z niego. O, właśnie teraz wypadł. Zaraz spróbuję go znaleźć. Walił po prostu w odboje, które się kruszyły i wysypywały. Więc to diametralnie do zrobienia. Ale nie jest źle, jeżeli chodzi o skrzynię biegów, silnik, to wszystko jest takie suche, dziewicze, bez większych jakichkolwiek problemów. Naprawdę w bardzo ładnym stanie auto. Dobrze, troszeczkę opuścimy. Luz na przekładni w normie. Delikatny luz na łożyskach. Sworznie sztywne.
Nie jest naprawdę źle. Będzie trzeba się zająć przekładnią, bo to było czuć i ewidentnie czuć podczas jazdy. Dobrze, jeszcze sobie sprawdzimy są, bo są z żabki. <clears throat> Nie czuć było na kołach, także nie czuć tego na żabce. Niektórzy mogą się zdziwić, w jaki sposób to sprawdzam, ale to jest jeden z takich podstawowych sposobów, jeśli chodzi o tego typu przeguby w Mercedesie. Tu zrobimy jeszcze inaczej. Wszystko mamy bardzo sztywne, więc myślę, że tutaj można się z tego cieszyć. Ok. Jeszcze jeżeli chodzi o 107, to dość istotną rzeczą jest to, że całe przednie zawieszenie jest oparte na niezależnej ramie. I tu widać, jak wyglądają gumy od tej ramy. Musiałbyś spojrzeć z tej strony i widać, jakie są już pęknięcia tutaj. Wszystko się tutaj rozłazi. Więc tutaj to na pewno wymienimy, żeby to poprawić jak najbardziej samo prowadzenie tego auta. Odkręcimy jeszcze amortyzator skrętu i zobaczymy, w jakim jest stanie. Chociaż jest suchy, ale zawsze warto jest odkręcić jedną stronę i zobaczyć, jak z jego trzymaniem. Sprawny amortyzator powinien dość, dość ciężko chodzić, żeby tłumić te wszystkie drgania i amortyzować wszelkie jazdy po nierównościach. Ale tu widzimy, że jest sztywny. Jest sztywny w całym zakresie. Także tak naprawdę odchodzi nam kolejna rzecz do roboty. Widać, że ktoś bardzo się starał, żeby tutaj to wyszło jak najlepiej. Pominął kilka rzeczy według mnie istotnych. No ale będziemy się starać to poprawić. Już widzę, że mamy ułatwione zadanie, bo filtr w ogóle nie jest przykręcony. O, i już zdemontowany.
I tu będzie tak naprawdę pewien kłopot, bo staram się nie pobrudzić, bo on jest tak porowaty, że każdy brud przyjmie. Mamy ten problem, bo ta obudowa jest aluminiowa i ktoś się pokusi ją całą wypiaskować. Tak szczerze powiedziawszy, nie bardzo mam pomysł, co z tym zrobić, bo w normalnym przypadku poleciłbym oddać to gdzieś do polerki wibracyjnej. I wtedy to ładnie wychodzi, fajnie to wygląda pod maską. Tylko zastanawiam się, czy tego typu wżery już po piaskowaniu, czy to wyjdzie. Także może ktoś z Was miał jakiś tego typu przypadek i ma pomysł, co z tym zrobić. Tu widać zabrudzenie olejem, właśnie związane z tym, że brakuje przewodu od odmy, który powinien się tutaj kończyć. I zaraz w ogóle weźmiemy kartkę, długopis i pospisujemy sobie wszystkie części, które nam będą potrzebne tutaj, żeby niczego nie pominąć. Coś padło. Nie wiem, czy to nie jest 1000 jenów. Czy nie będziemy zaraz bogaci, chociaż nie 1000 jenów, ale na obiad by starczyło. Nie, to nie jest 1000 jenów. Tu jest jakaś stara kartka olejowa, ale nie będę jej wygrzebywał na siłę. Zrobimy to później. Natomiast teraz powiem o tym, że tak naprawdę od góry to tym autem jeszcze raz wyjedziemy i je dokładnie umyjemy, bo widać, że ktoś się bał i tak naprawdę nigdy nie było porządnie umyte z tej strony. Wymyjemy wszystkie te wnęki, tak samo będzie lepiej widać tutaj te zgrzewy, bo one czasem lubią w 107 sobie korodować. Tak samo pod serwem. Samo serwo jest w dość dobrym stanie. To też jest dość rzadko spotykane, bo one strasznie się łuszczą ze względu na to, że jak komuś się rozleje płyn hamulcowy, to to wszystko puchnie. Też czasem się zdarzają problemy z samym serwem w środku, z membraną, która też jest gumowa i gdy złapie płynu hamulcowego, to zaczynają się schody. Tu wspomaganie jest dobre, sądzę, że nie będzie z tym problemu. Także wszystko umyjemy, uporządkujemy zapłon, bo widać, że ktoś wymieniał przewody zapłonowe, ale je po prostu tak rzucił na ten silnik. Zobaczymy, co w kopułce. I po dokładnym wyczyszczeniu zlikwidujemy wszystkie to, co we wtrysku mechanicznym jest jedną z najważniejszych rzeczy, czyli lewe powietrze. Cały proces regulacji dawkowania paliwa w stosunku do ilości powietrza zaczyna się tutaj. Tu jest taki bezpośredni punkt, gdzie on dobiera na podstawie różnicy ciśnień z rozdzielacza, a ta różnica ciśnień zadawana jest przez zawór WUR.
który ma zmienną charakterystykę ze względu na temperaturę. W środku jest bimetal i w zależności od określonej temperatury on przechodzi ze stanu ssania, czyli wzbogacenia mieszanki, potem w stan pracy, zadając różnicę ciśnień pomiędzy membraną, która znajduje się tutaj po środku. Ona generalnie jest metalowa, także to też można powiedzieć, że nie do końca membrana, natomiast taka jest jej zasada działania. Na podstawie zadania różnicy ciśnień w rozdzielaczu ta klapa porusza się ciężej lub lżej. Jeżeli mamy małą różnicę ciśnień, klapa porusza się lżej, mamy zwiększony stosunek paliwa do powietrza ilościowy. I teraz tak, każda nieszczelność powoduje wadliwe wychylenie tej klapy spiętrzającej, bo tak to się tutaj nazywa. I trzeba to absolutnie wyeliminować do zera. Są różne szkoły. Przede wszystkim jest szkoła ciśnieniowa i szkoła dymowa, czyli podłączenie maszyny wytwarzającej dym do układu dolotowego silnika i sprawdzenie, jak się będzie zachowywać, czy ten dym gdzieś się będzie tutaj wydostawać gdziekolwiek stąd tutaj, jak patrzymy. Ja generalnie preferuję metodę ciśnieniową, bo silnik do przepustnicy na biegu jałowym pracuje na podciśnieniu, czyli inaczej wszystkie elementy gumowe zachowają się inaczej niż w stanie takim, z takiej nieważkości, bez ciśnienia, tak jak to się robi metodą zadymiania. A najlepiej jest po prostu zadać delikatnie ciśnienie, obserwować, słuchać, czy nie ma jakichś wycieków, plus do tego piana do wykrywania nieszczelności i gwarantuję, że w ten sposób naprawdę można usunąć 100% nieszczelności. Tu już gołym okiem można zobaczyć, że przewody od odmy, <laughs> tamtej w ogóle nie było, tak? A tutaj jest druga odma, która też jest pęknięta i już zaczyna się sączyć olej i to wszystko nam ładnie dookoła zanieczyszczać. Co dalej? Widać, że pokrywy też były ściągane, bo też są nawet nie no tak, one są wypiaskowane. To tak samo jak był wypiaskowany filtr powietrza, to ktoś wypiaskował pokrywy. O ile te pokrywy jeszcze mogą zostać, bo ich wygląd nie razi, tak jak ten filtr powietrza, tak nie wiem, czy ich nie zdejmiemy z tego względu, że w tych pokrywach od drugiej strony też są separatory odmy. I w momencie, kiedy one nie zostały odkręcone bądź zdemontowane do piaskowania, to może się okazać, że tam jest piasek wymieszany z olejem, czyli z tymi oparami Z oparami oleju, tym aerozolem, wymieszał, przykleił się ten piach z piaskowania, więc to zdejmiemy dla świętego spokoju i przy okazji ocenimy, jak wygląda rozrząd i wałki rozrządu. Wiemy, że jest trochę mniej mocy niż powinno być. Nie jest to duża różnica, ale na pewno powinno być tej mocy więcej i ja w pierwszej kolejności bym szukał tej mocy w nieszczelnościach i w prawidłowej regulacji układu wtryskowego. No i myślę, że tyle. Idę po kartkę, długopis i będziemy robić listę dokładną tego wszystkiego, co nam będzie potrzebne, żeby troszeczkę zaoszczędzić czasu. Jeszcze sobie zobaczymy, jak wygląda układ wspomagania, chociaż on działa zupełnie dobrze. To też wiele osób zapomina, że tu jest filtr wspomagania, którego nawet nie widać, bo jest zbyt ciemny ten olej, żebyśmy mogli go zauważyć. Więc ja go profilaktycznie wymienię, bo to są tak niskie ilości tego oleju, że koszt jest praktycznie żaden. A naprawdę można zrobić dobrze temu autu. Okazała się także dość prozaiczna sprawa. Mianowicie część osób zdaje sobie z tego sprawę, część osób sobie do końca z tego nie zdaje sprawy, ale jeżeli jesteście właścicielami tego typu aut, a w szczególności M117, gdzie na pierwszy rzut oka widać, że dość skomplikowany jest układ wszystkich cięgien idących od samego pedału gazu do samej przepustnicy, która znajduje się tam na dole, no to brakuje nam przy całkowitym wciśnięciu gazu od środka, brakuje nam jakieś 15% uchylenia przepustnicy. Więc to też na pewno odbije się na hamowni. To będziemy chcieli na pewno sprawdzić na końcu, jak to wyjdzie, wszystkie te zabiegi, na ile tej mocy uda się odzyskać. Ale tak jak widać, tu jest delikatny luz na tej dźwigni. Idziemy dalej. Tu jest ok, tu jest ok, tu jest kółko wyrobione. Idziemy dalej. Tu są takie dwa jabłuszka, też one są dość istotne, żeby wszystko było tak jak trzeba. Natomiast ona teraz się gdzieś dotąd otwiera. Jeśli ty nacisnąłeś mi w środku, to tak naprawdę otwiera się dotąd, a brakuje jeszcze tyle. Także brakuje dość sporo. Także to zdemontujemy po myciu już i te jabłuszka będziemy smarować, bo one są bardzo solidne, są wykonane z fajnych materiałów, ale warto byłoby raz na 30 lat chociaż je przesmarować, to by dużo dało temu. Podstawowej inspekcji, no tutaj podstawą, jedną z podstaw poza układem wtryskowym, no to jest układ zapłonowy. Widzimy, że przewody zapłonowe ktoś zafundował nowe.
Kopułka zapłonowa jest nowa. Są jakieś delikatne naloty, ale one są w zupełności naturalne, związane z tym, że tu jest dość duże, wysokie napięcie pomiędzy tymi stykami. Jeżeli jest jakiekolwiek zanieczyszczenie, no to zanieczyszczenie sprawia, że zamienia się nam w taki gruz na tych stykach. I teraz tak, w tym układzie wtryskowym ogranicznik obrotów powinien być odśrodkowy w palcu zapłonowym. Zbudowane jest to bardzo prosto. Jest takie kowadełko, które pod wpływem siły odśrodkowej przy określonych obrotach silnika zaczyna nam masować, po prostu zwierać tą iskrę do masy i mamy w ten sposób odcięcie zapłonu. Czyli tutaj tego odcięcia nie mamy fizycznie, bo ktoś wymienił palec zapłonowy na zamiennik. Zresztą widać, że ten palec, coś mu się niedobrego stało. Zmierzymy jego rezystancję, ale takie nadpalenie, coś z niego w ogóle wyleciało chyba ze środka i będzie trzeba zrobić mu sekcję, zobaczyć, co tam się stało. Tak samo pokrywka izolatora w stanie agonalnym. Tutaj widzimy, jak wygląda czujnik indukcyjny odpowiadający za zapłon. Możemy sobie sprawdzić, czy płynnie działa przyspieszacz zapłonu. Działa ładnie, to trzeba przyznać. Reszta bez zastrzeżeń, ale tym ewidentnie będzie trzeba się zająć. Dobrze, więc zamawiamy części, czyścimy, żeby się lepiej pracowało i żeby było więcej widać. I działamy. Myślę, że kolejny etap zamkniemy do następnego tygodnia i zobaczymy tak naprawdę dalej. Myślę, że uda się już od strony technicznej na tyle go skończyć, żeby móc się zająć takimi rzeczami. Czyli jakąś tam estetyką. Tak jak tutaj. To są resztki kleju, może uda się to usunąć. Na szczęście to nie jest rdza, bo przez chwilę pomyślałem, że to jest rdza, ale to nie jest rdza. I jak zaczniemy zajmować się estetyką, to dojdziemy też do momentu klimatyzacji. Tu mamy na pewno też szczęście, że sprężarka klimatyzacji się załącza. Zobaczymy, co z ciśnieniami i dlaczego tak się dzieje. Widać, że osuszacz to raczej nie był wymieniany nigdy. Też na pewno go wymienimy. Chociażby i ze względu na to, żeby troszeczkę więcej życia zafundować jej. I myślę, że jakoś ta robota będzie szła.
Kabriolet kabrioletem, więc tutaj w związku z tym, że jest kabriolet i że ten kabriolet czeka, to jest tutaj, proszę Was bardzo, piękny 500 SL.
Wreszcie on porządnie wygląda, znaczy teraz stoi troszkę za wysoko, ale wreszcie jest odrobinkę wyższy niż ten kapeć, który leżał na ziemi. Jedną z najcenniejszych rzeczy w tym samochodzie bez wątpienia są też światła przednie reflektory, które są na wagę złota, czyli ta wersja europejska, ale one też mają swoje wady. Nie?
No tak, mają takie wady, że
Że są po prostu pordzewiałe w środku.
no nie ma odbłyśników. Nie ma odbłyśników, a sam doskonale wiesz, że w wersji amerykańskiej wystarczy kupić żarówkę, która jest rybą, wędką, wodą i wszystkim w jednym, nie?
Żarówkę. <laughs> Wszystkie po kolei. Bo w naszej 107 czerwonej, czyli w naszym trupiszczem, który zasuwa, są te okrągłe reflektory i one są żarówką jednocześnie. To znaczy Amerykanie wymyślili sobie taki patent, że nie wymienia się żarówki, tylko wymienia się całą lampę.
A to jest genialne.
Tak i nie, no bo jakby, wiesz, no zobacz, nie jest ekologiczne, bo musisz produkować cały czas lampy.
No nie jest, nie jest, nie jest. Czy Amerykanie byli kiedyś ekologiczni?
Ale z drugiej strony ta lampa nie kosztuje tak jak tu walizki pieniędzy, tylko kosztuje w 107 $5, bo kosztuje tyle co żarówka.
Mhm. No tak. No tak. Tak, tylko widzisz, te są takie drogie, właśnie między innymi przez to, że jest dużo z rynku amerykańskiego, a dla wielu są po prostu ładniejsze.
Dobra, Piotrek, a to co? Musimy je chyba, jeżeli będzie szansa wyrobić się też czasowo, zdjąć te lampy, wysłać je do zrobienia, czyli do zrobienia nowego chromu w środku, od nowych odblasków. Jeżeli będziemy wysyłali te lampy, to
No, aż się prosi, nie?
nie no, wtedy ona będzie miała zupełnie też błysk wokół, no.
Tak, no właśnie, błysk wokół. To jest to, czego...
No zobacz te halogeny. Zmatowiałe. Kompletnie.
Dobra, no to trzeba zrobić. Definitywnie trzeba.
Trzeba, nie, no bo to trzeba. Konkurs skierowany jest do pracowników branży motoryzacyjnej. Marka FILTRON przygotowała zabawę, która składa się z dwóch etapów. W pierwszym uczestnicy rywalizują w grze komputerowej i 100 najlepszych wyników zakwalifikuje się do konkursu wiedzy. Wszystkie szczegóły znajdziecie w linku w opisie filmu.